Siema, siema, kolejny dzień, więc jak zawsze Duele GeoGuessr, Master 1 i bez przedłużania lecimy. Widzę, że trochę pozmieniali grafiki, spoko to wygląda. I jest przeciwnik. 1414 elo, więc sporo. Teraz mamy Filipiny, bo droga betonowa, jedziemy po prawej stronie. Też szewrony takie jak w Polsce w tych kolorach. Nie, to góry są? No jakieś są. Może północ by tu miała sens przez to? O, widzę, że myślał tak samo. A to południe. Ale jeśli nie rozpoznał wyspy, to może nie będzie tak źle. Brighton, żebym jeszcze wiedział, gdzie to jest. A nie ma tu nic za bardzo. A szkoda. No ogólnie Zelandia, nie? Nie ma tu tabliczki z nazwą ulicy, nic nie ma, bo niektóre miasta mają te jakieś unikalne tabliczki, można takie rozpoznawać też. Dobra, on na pewno tego szuka. I obawiam się, że on to znajdzie, a ja nie, więc po prostu klikam. O wow. No tak, jakby... Nie wiem, czemu Tasmanię odrzuciłem, to miało sens. A teraz jest Brazylia, bo są słupy brazylijskie, też znaki od tyłu są czarne. Mi się też ta runda nie podoba. Raczej bym klikał północ. Okej, jestem bliżej. Kliknąłem tak, bo jednak trochę bardziej sucho, więcej piasku. Południe jest bardziej zielone. Shitcam. No i gdzie to w tych Indiach by było? Chyba kliknę standardowo w środek. No i to nie było głupie. Jestem nawet bliżej. O wow. Pomyślałem w pierwszej chwili o Tajwanie. I to w sumie chyba nie jest głupie nawet. Jakiś taki dosłownie środek Tajwanu. No nie wiem, to była moja pierwsza myśl, nie? I chyba w to pójdę.
Nie podoba mi się. Ale wiem, że to mają właśnie takie pola. No ale to Indonezja. I to ciekawe w sumie, że tak to wygląda w Indonezji. Nie widziałem nigdy czegoś takiego, ale spoko, dużo ale nie straciłem. GG. I jest przeciwnik. YouTube w niku, więc ciekawe. Słońce na południu. Ogólnie gdzieś w Europie. Biała linia na środku. Czarny znak od tyłu? Co, jakaś Rumunia? Myślę, że to niby nie jest to głupia opcja. Raczej. Ale to też niby może być, nie wiem, jakaś Francja? No, chociaż nie... Dobra, nie wiem, nie wiem. Klikam Rumunię. To akurat była Serbia, ale daleko nie jestem. Okej. Słupy z Tajwanu oczywiście, bo są te żółto-czarne pasy ukośne, które dochodzą do samej ziemi. Szukamy drogi numer 7. I tu jej nie widzę. Tu jest, tylko czy to jest to? Tu jest siódemka. I 41, ale co to znaczy to 41? Okej. Tu też była, racja, racja. To jest ten blur ze Sri Lanki? To było to? W sensie, że tak flaga Francji, jakby tu niebieski na środku biały, po prawej czerwony. Tak w sumie nie jestem pewien. A tu jest cały słup wykropkowany. Tak jakby Tajlandia, a nie Sri Lanka. Ale auto trochę mówi co innego. Nie wiem, klik na Tajlandię. No. Bo jak są kwadratowe słupy i są od góry do dołu wykropkowane, to Tajlandia, a jak tylko na górze są kropki, to Sri Lanka. Oczywiście jeśli rozważamy któryś z tych dwóch krajów, bo takie słupy to pewnie i w innych krajach są. A ten słup to typowy argentyński. No i krajobraz też. Taki południe Argentyny, czarne auto, wszystko pasuje. Bez konkretów, po prostu jakoś tak w miarę południowo. Ale też bez przesady.
No jednak wyżej. Słup z Chile. Ta lampa jakbym ją znał. To była lampa... Talka miał taką lampę? Czy gdzie taka była? Nie, to w ogóle nie wygląda jak to. Nie wiem, trochę wyżej bym tu jednak klikał. Albo po prostu przy Santiago. No to nie było głupie. Jedziemy pick-upem. Czy to byłby Oman? No bo gdzie takie auto? No w Omanie. Kazachstan tu odpada. Turcja ma inne auto. Senegal ma takie, ale to nie jest na pewno Senegal. Chyba Oman, nie? Tak. Są tu takie góry też. Trochę głupiego klika zrobiłem, jeśli o to chodzi. Bo to ewidentnie widać, gdzie są. Oj, co się stało? Biały ekran mam, trzeba odświeżyć stronę. Dobra, jest git. Bolardy z Nowej Zelandii. No i nie wiem, co tu klikać. Pewnie kliknę środek południowej po prostu. I to nie było wcale takie złe zagranie, bo on poszedł w północ i to jest 3000 dla niego. No a tutaj to się może wszystko wydarzyć. Dach z dachówek, co jest dość ciekawe. Tylko czy to by mogło być Java? Sam nie wiem. Nie znam kraju, w tym jest problem. Ale kliknąć tam mogę. To było tam. Dosłownie przez dachówki. O wow.
I kolejny czempion. Ciekawe mecze. Dobra, mamy USA. Ewentualnie Kanadę. To są słupy z Saskatchewanu, tak w ogóle, bo są dwa izolatory z jednej strony, jeden jest z drugiej i na kolejnym słupie jest odwrotnie. Po lewej dwa, po prawej jeden. Tutaj po lewej jeden, po prawej dwa. I no, to taka <laughs> zasada. Spoko to jest. I przeciwnik nie wiedział i to już są spore punkty. 3000 w pierwszej rundzie. A to od razu idzie jakimś, nie wiem, Newfoundland czy coś takiego. A jakoś tak to wygląda. Tylko nie wiem, co konkretnie klikać, bo tu nie ma mety za bardzo. No te drzewka takie szerokie, nie wiem, jak to się nazywa, co tu za drzewo jest konkretnie, ale takie właśnie szerokie drzewa to jest taki typowy Newfoundland. Tam Labrador, nie wiem, która część się jak nazywa. I nie bardzo coś tu jest chyba. Klikam w środek tego, bo nic tu nie wymyślę. No i to było tam. Spoko. No to tu nic nie ma. Słońce na południu. I co bym tu mógł kliknąć? Mógłbym tu kliknąć na przykład Chorwację. Bo to może być tak naprawdę wszystko dookoła Chorwacji. I nic tu nie wymyślę więcej. I to akurat była Chorwacja. I to jestem blisko. Spoko. Dobra, full białe linie. Bolardy australijskie z tym takim reflektorem. To jest krótki reflektor tutaj, więc krótkie są najczęściej South Australia i Queensland. No a to nie wygląda jak Queensland, więc klikam South Australia. Oczywiście to może być w innym też miejscu. Trafiłem raz chyba w New South Wales. Zdarza się, ale zazwyczaj to właśnie South Australia i Queensland zdecydowanie częściej.
Mamy tajski. Mamy tajski, izolatory są normalnej wysokości. Nie ma za bardzo infa. Chociaż trochę są góry, nie wiem, czy klikać północ z tym. Mogę trochę kliknąć, nie jakoś bardzo. No numerów tutaj nie ma żadnych, niestety. Okej, to było trochę na północy. Nie aż tak jak ja kliknąłem, ale jestem bliżej i 800 dla przeciwnika. Dobra, słupy tajskie, bo kwadratowe i wykropkowane. Więc to będzie pewnie sam środek, no gdzieś tutaj. Jest tak płasko, pola, <laughs> nie wiem co więcej. On idzie wschód, na wschodzie to bardziej jest czerwona ziemia i to tak nie do końca to tak wygląda właśnie. Tunezja. To nie jest chyba, żaden z nich to chyba nie jest follow car, ale to jest na pewno follow car. Akurat teraz jedzie z przodu i to jest taki, który jest w większości Tunezji. No to nie wiem, nie będę się jakoś zastanawiać za bardzo. Bo bez sensu moim zdaniem nic tu nie wymyślę. No tym razem on jest bliżej, więc gramy dalej. Żółte zewnętrzne? Czy nie? Słońce na północy. Ale chyba nie. Nie no, tutaj ewidentnie żółta jednak. To mnie trochę niepokoi. W sensie... Takie RPA? <laughs> Nie wiem. Nie wiem, żeby to było RPA. No nie no, ewidentnie jest żółta. No nie wiem. I czemu była żółta zewnętrzna? Bo to właśnie tak mi niezbyt wyglądało jak RPA. Tylko w Chile jak używają żółtych, to raczej wszystkie są żółte. A nie tak, że zewnętrzne, tylko nie wiem, dziwne to było, trudne akurat. No ale zdarza się. Więc co, jeśli wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę i suba i widzimy się w kolejnych filmach. Siema.